Witajcie, moi drodzy, z tej strony uRban. Już dawno nie było takiego zwykłego, normalnego Q&A, gdzie ja wychodzę sobie na miasto i odpowiadam na wasze pytania. Więc dzisiaj czas wrócić do tej formy Q&A. Lecimy. Edyta Gierat. Co z Polski przeniósłbyś do Londynu, co jest lepsze w Polsce? Myślę, że znalazłoby się kilka takich rzeczy, które mógłbym tutaj przenieść, a które są lepsze w Polsce. Ale tak zastanawiając się chwilę na miejscu, myślę, że przeniósłbym polskie ceny tutaj. Zdecydowanie bym przeniósł polskie ceny, <laughs> ponieważ przy tutejszych zarobkach i polskich cenach, nie wiem, żywności, transportu, no może nie ciuchów, elektroniki też w sumie w Polsce jest podobnie, ale głównie transport, żywność, takie codzienne rzeczy, nie wiem, opłaty. Kurde, no żyłbym tutaj jak król, naprawdę. Niczego innego by już mi chyba więcej nie było potrzeba. Jakbym miał tutejsze brytyjskie zarobki i polskie ceny. Nikodem Paweł Markul. uRban, czy nagrasz kiedyś coś o streetwear? Z tego co wiem, jest on dosyć w UK bardzo rozwinięty, między innymi przez markę Palace oraz znajduje się tam jeden ze sklepów Supreme. Powiem ci tak, bardzo słabo znam się na streetwearze, naprawdę. Jakoś nie śledzę mody i chętnie taki odcinek bym nagrał, tyle że potrzebowałbym jakiejś osoby do pomocy. Do pomocy takiej, która zna się na modzie, pokazałaby mi, gdzie są takie sklepy. Wiem, gdzie jest sklep Supreme, ten sklep jest w Soho. Czy on jest tutaj tak bardzo popularny? Zawsze jak tam tędy przechodzę, to w sklepie jest pusto. Generalnie widać mało rzeczy, ale chyba ten sklep polega na tym, że tam są jakieś zrzuty. Tak mi się wydaje. Zresztą Supreme nawet mam chyba jedną koszulkę, ale jej nie noszę, bo jest różowa. Znaczy parę razy ją nosiłem. Palace marki nie znam. Ale nie, no chętnie. Jeżeli jest taka osoba w Londynie, która zna się na modzie i która chętnie by mi pomogła w przygotowaniu i zrobieniu takiego odcinka, jak najbardziej zapraszam. Piszcie na e-mail uRbanwlondynie uRbanwlondynie@gmail.com lub oczywiście na Facebooku, na fanpage'u uRban w Londynie. Więc czekam na takie oferty, bo myślę, że temat jest nawet ciekawy. Dawid Sladeczek. Czy współpraca z innymi vlogerami przy jakichś podróżach byłaby możliwa? Oczywiście, że współpraca byłaby możliwa. Wszystko zależy od tego, jaki ten vloger ma dokładnie content, jaką ma jakość. Nie wiem, no najlepiej tak samo, no skontaktować się ze mną, wysłać swoje linki. Myślę, że sprawa jest jak najbardziej otwarta. W sumie z polskimi vlogerami to ani razu jeszcze się nie krosowałem. Czemu nie? No chętnie z jakimś vlogerem, travelerem coś wspólnego możemy nagrać. No, na pewno musiało być to w Londynie. Ja mam bardzo ograniczony czas przez moją pracę, przez różne rzeczy, które robię jakby dookoła vloga, ale z vlogiem związane, więc tak, ale musiało być to w Londynie. No i oczywiście musiałbym być dostępny w tym czasie, kiedy ten vloger, ta osoba, vlogerka byłaby w Londynie i chciałaby coś nagrać. Pietruszka G. Dlaczego wódka nie jest gazowana? Drogi Pietruszko, i tutaj cię zaskoczę. Możecie sobie pomyśleć, że jest to pytanie troszeczkę nie na temat, ale to pytanie jest jak najbardziej na temat, bo wiąże się z podróżami i przez to, że dużo podróżuję, mam okazję próbować dużo różnych rzeczy i miałem także okazję wypróbować gazowaną wódkę, która nazywa się Kamic, chyba tak to się czyta, pochodzi ze Szwecji i jest naprawdę dobra. I powiem wam, że kurczę, dobrze też kopie i najlepiej wchodzi bardzo dobrze zmrożona, więc jak widzisz, ząg, wódka gazowana istnieje. Krakus SPS. Czy Anglia zmienia podejście do życia? Jak ty się zmieniłeś po przyjeździe do Anglii? Kurczę, to jest temat rzeka, ale powiem ci na moim przykładzie, że Anglia jak najbardziej zmienia podejście do życia. Zanim przyjechałem do Londynu, to mój światopogląd, jaki sobie wyrobiłem w Polsce, nie wiem, poprzez rozmowę z ludźmi, poprzez, nie wiem, no, oglądanie, czytanie wiadomości, był, że tak powiem, bardzo ubogi. Naprawdę bardzo ubogi. Tutaj, przyjeżdżając do Londynu, przekonałem się, że geje, których tak nienawidziłem w Polsce, mogą być naprawdę normalnymi i fajnymi ludźmi i można mieć normalnych przyjaciół pośród gejów, że nikt cię nie wydyma, tak jak w Polsce się mówi, czy cokolwiek. Policja ma do ludzi bardzo ludzkie podejście. Dla mnie w Polsce policjant zawsze był Kojarzony z chamem, z burakiem, a przyjeżdżając tutaj do Londynu zauważyłem, że policjanci są ludźmi. Co jeszcze mnie zmieniło? Nie wiem, no kurczę, przyjeżdżając do Anglii stałem się osobą bardziej otwartą. Marcin Mistrzu, dobra ksywka. Czy są nielegalne wyścigi w okolicach Londynu albo zloty? Słuchaj, myślę, że są, ale przez to, że są nielegalne, o takich wyścigach i takich imprezach wie tylko bardzo wąskie grono osób, które po prostu w tym uczestniczą. No i myślę, że takie osoby nie chcą, aby jakieś wielkie grono o tym się dowiedziało. Myślę, że jakby się poszperało troszeczkę w internecie, coś takiego można byłoby znaleźć. W internecie jest dużo filmów z jakichś, nie wiem, driftów, z jakichś drag race'ów, które odbywają się w okolicach Londynu. Wiem, że latem swego czasu bardzo popularne były wyścigi na czas Arabów w super samochodach. Jest taka jedna długa prosta, nazywa się ona Sloane Street. Kiedyś chyba w odcinku Okrutnie Bogaci o tym wspominałem, nawet pokazywałem tą ulicę. Tutaj możecie sobie ten odcinek zobaczyć. Takie coś się odbywało, a jak jest właśnie w innych miejscach, no to mówię, no trzeba w tym siedzieć i trzeba naprawdę głęboko poszukać, bo no nie ma, kurczę, raczej ogłoszeń na Facebooku, że tego i tego dnia odbędzie się jakiś street race, bo to jest nielegalne, no i myślę, że policja bardzo szybko takie coś by namierzyła. To musi być maksimum poufności i wszystko musi być zachowane w najgłębszym takim sekrecie. Camillo PQ. Czy znasz jakieś puby lub bary z muzyką hiphop i R&B? Słuchaj, dużo takich barów znałem z 8 lat temu. Od dłuższego czasu, kurde, bardzo rzadko chodzę na stricte hip-hopowe imprezy. Ja po prostu chodzę na imprezy tam, gdzie jest jakaś impreza, gdzie ktoś mnie zaprosi, ktoś ma urodziny, czy jest jakiś koncert i to nie do końca nawet hip-hopowy, bo no ostatnimi czasy to nawet nie słucham już tylko stricte hip-hopu, tylko po prostu słucham, no kurde, fajnej muzyki, taka, która mi się podoba. Ale jeżeli byś szukał hip-hopowych miejscówek w Londynie, no to na pewno polecę ci Brixton. Z racji tego, że jest czarną dzielnicą, gdzie jest dużo czarnoskórych, tam na 100% będzie dużo barów i klubów hip-hopowych. Tam odbywa się zazwyczaj też bardzo dużo hip-hopowych koncertów. Nie wiem, Brixton Academy, jakieś reggae hip-hop w Brixton Jam. Jest tego tam sporo. I jeszcze mógłbym ci pewnie polecić Shoreditch. Shoreditch, Brick Lane, te okolice, chociaż tam może to bardziej nawet tak ostro klubowo niż hip-hop R&B. Nie wiem, nie chcę teraz googlować, bo no nie o to w tym chodzi, żebym ja to sobie szybko wygooglował i dał ci odpowiedź. No kurczę, Na dzisiejszy dzień to po prostu nie wiem, bo rzadko już na takie imprezy chodzę, no. Bartewicz się pyta, czy kiedykolwiek podróżowałem autostopem. A może myślę o takiej autostopowej podróży? Nie, nie myślę, nigdy nie podróżowałem, nie jest to mój styl podróżowania. Nie, no ja jednak wolę, nie wiem, własny, prywatny samochód albo samolotem polecieć w konkretne miejsce, zatrzymać się w fajnym miejscu. Naprawdę, ja bardzo dużą uwagę przykuwam do tego, gdzie się zatrzymam. Nie wiem, zawsze staram się wybrać fajne apartamenty albo jakieś fajne hotele, gdzie mogę sobie spędzić fajnie wieczór na jakimś balkonie, czy nie wiem, czy dachu na przykład kamienicy z fajnym widokiem, pić drinka, nie wiem, zapalić sobie coś. Dla mnie to jest ważne. Dla mnie komfort jednak podczas podróży jest ważny. Swoje się nachodzę, więc wracając do domu, znaczy do hotelu tam, czy właśnie apartamentu, po całym dniu zwiedzania, nie wiem, kręcenia, eksplorowania, chcę być w fajnym, komfortowym miejscu i no i szybko na przykład <laughs> też chcę wrócić do domu, więc no nie, no opcja autostopem odpada. Chociaż bardzo szanuję i podziwiam ludzi, którzy, kurczę, taką formę podróżowania uprawiają, bo to jest naprawdę, kurczę, wyczyn. Szczególnie tak jak na przykład Faza podróżuje się, kurczę, no po naprawdę dzikich i jeszcze nawet dobrze nieprzebadanych krajach. No, Fazuś, kurde, wielki szacun, chłopie, jesteś w tym dobry, ale nie pisałbym się na coś takiego z tobą, nigdy. Adam Nowacki. Czy głosowałeś w ostatnich wyborach na burmistrza Londynu 2016 i lokalnych w Londynie 2014? Jeśli tak, jeśli można wiedzieć. Słuchaj, czy głosowałem na burmistrza Londynu? Chyba nie, na burmistrza Londynu nie głosowałem. Głosowałem w lokalnych, ale głosowałem nie z tego powodu, że miałem taką fazę, bo wkręcam się w politykę. Na politykę mam wywalone od lewej do prawej. Dla mnie politycy to są złodzieje. Kto idzie do polityki, nie idzie po to, żeby pomagać ludziom, tylko żeby k***a, mieć własne korzyści z tego. A w tych lokalnych głosowałem chyba na partię, która, nie wiem, miała najmniejsze szanse tylko i wyłącznie po to, Żeby tam moje imię i nazwisko gdzieś tam w przyszłości było w papierach, że się powiedzmy udzielam w to, co się dzieje tutaj w Anglii. Tu jest, widzę, kolejna część pytania. Pytanie w Polsce zapewne z tych bardziej wrażliwych, ale jeszcze do niedawna, do czasu Brexitu całkiem okej w UK. Nie wiem, to nie wiem, o co chodzi. Pytam, bo warto namawiać Polaków w UK do głosowania i brania czynnego udziału w wyborach, póki możemy jako obywatele EU. Wtedy też lokalni politycy mogą się z nami bardziej liczyć. Nie wiem, czy politycy się kiedykolwiek liczą ze swoimi wyborcami. Znaczy się może z nimi liczą przed samymi wyborami. Bo to, co się dzieje po wyborach, to raczej, kurczę, każdy ma wywalone na tych wszystkich ludzi tak zwanego elektoratu, no. Nie wiem. Nieważne jaki kraj, polityka to jest jedno wielkie bagno. Na przykład dla mnie jedynie co jest jeszcze plusem w tutejszej polityce, porównując do polityki polskiej, to tutaj politycy, jeżeli przegrają albo no naprawdę dadzą z czymś dupy, to się od razu się jakby dymisjonują, nie? Powołują do dymisji, a w Polsce no wiemy jak jest, nie? Miller, Korwin-Mikke, kto tam jeszcze? Cholera wie, no, Schetyny, nie Schetyny i inne przygłupy cały czas są w polityce od wielu, wielu lat i nawet jak dostaną politycznie pod dupie, to no nie mają za grosz honoru, żeby z tej polityki się wycofać. No ale to troszeczkę inni ludzie. Tutaj jednak politycy są po naprawdę bardzo dobrych uniwersytetach, a w Polsce to nawet elektryk, nie? Można zostać prezydentem. Mateusz Żurawiecki. Urban, po tylu już świetnych odcinkach ludzie w Londynie rozpoznają cię na ulicy? Mowa o Polakach, którzy pilnie śledzą twój kanał. Pozdro. Pozdrawiam ciebie również. Zdarza się, ale nie jest to może jakieś takie nagminne. Zdarza się w autobusach, zdarza się w polskich sklepach. Parę razy już <laughs> rozpoznali mnie polscy kierowcy autobusów. Czasami ludzie, którzy jadą w samochodach, trąbią, bo widzą mnie gdzieś tam z kamerą. No zdarza się, zdarza się. Nie jest to może jakieś nagminne, ale na pewno powiem ci, że jest to przyjemne, bo reakcje ludzi naprawdę są fajne. Nie spotkałem się jeszcze, nie wiem, tutaj z żadnym hejtem, z jakąś nienawiścią, czy z czymś podobnym. Marta Jasiorowska. Czy zrobisz odcinek o londyńskich teatrach i całym słynnym West Endzie? <laughs> Słuchajcie, inaczej, tak to wam powiem. Nie wiem, czy wiecie, albo może nie wiecie, ale ja w jednym z takich teatrów na West Endzie pracuję.
I póki co naprawdę żygam tym tematem. Jeżeli skończę pracę w jednym z teatrów, to na pewno taki odcinek nagram. Póki co, kuźwa, mam tego po prostu dosyć i jest to tak temat dla mnie troszeczkę przeżygany, że nawet nie chcę go zaczynać, ale z drugiej strony wiem, że to jest naprawdę bardzo fajny temat, bo teatry na West Endzie, oprócz tych na Broadwayu, są no najsłynniejszymi teatrami na świecie, więc kurczę, no zrobię, obiecuję, kiedyś zrobię taki odcinek. Póki co jeszcze w takim teatrze pracuję i na razie tego nie będę robił dla takiego świętego spokoju. Janek Baran, czy fish and chips jest faktycznie tak popularne i dobre, jak mówią? Fish and chips, czyli tradycyjna brytyjska potrawa, chociaż można powiedzieć, że tak naprawdę to ona nie jest brytyjska, bo to nie Brytyjczycy wymyślili fish and chips, a wymyślił to Żyd. <laughs> Wymyślił to Żyd. W XIX wieku otworzył pierwszy taki sklep fish and chips w Londynie, potocznie przez tutejszych w slangu nazywany Chippy. Czy jest to tak bardzo popularne i czy jest faktycznie dobre? Popularne jest na pewno, bo fish and chips nie tylko w Londynie, ale w całej Anglii zje się praktycznie na każdym rogu. Najbardziej to jest widoczne w miejscowościach nadmorskich. Czy jest dobry? I tutaj jest dobre pytanie, bo kurczę, no to zależy, jak jest przyrządzana ryba, jak są zrobione frytki, więc może się zdarzyć tak, że będzie chujowa ryba, dobre frytki, albo chujowe frytki, dobra ryba, albo nie wiem, już na odwrót, bo się sam zamieszałem. Wszystko zależy od miejsca. Ja mam kilka takich ulubionych swoich fish and chips, gdzie naprawdę ryba jest bardzo dobra, jest przygotowana świeża, bo głównie takie fish and chips, jeżeli pójdziecie do baru, to są jakieś mrożone gówna. Najważniejsze fish and chips jest to, żeby zjeść właśnie świeżą rybę, zamoczoną w takiej, kurczę, panierce, bardzo grubej zresztą panierce. No i frytki, które nie mogą być to takie cieniutkie frytki, jak się jada w McDonaldzie, tylko no muszą być to takie frytki, takie grube kawałki ziemniaków, takie one tu się chyba nazywają bodajże chunky chips. No i najlepiej, żeby były podane w takim rożku zrobionym z gazety. O. No, ale ja polecam. Kto przyjeżdża do Londynu, no to musi zjeść koniecznie fish and chips, bo No to jest tak jak, nie wiem, jak przyjeżdżając do Polski trzeba spróbować pierogów, chociaż ja pierogów osobiście nie lubię. Ale ja polecam, każdemu polecam, jak przyjeżdża ktoś do Polski, żeby zjeść pierogi, tak samo każdemu z was, jeżeli przyjedziecie tutaj do Wielkiej Brytanii, polecam fish and chips, czyli frytki z rybą. I ostatnie pytanie od Janusza Wiśniewskiego. Siemanko Adrian, właśnie niedawno skończyłem oglądać mecz Janowicza i tak sobie pomyślałem, czy dałbyś radę zrobić odcinek o Wimbledonie? Słuchaj, o Wimbledonie to jest dziwna historia, znaczy inaczej. Bardzo chciałbym zrobić odcinek o Wimbledonie, ale chciałbym zrobić odcinek o Wimbledonie będąc tam w środku, żeby móc wam pokazać wszystkiego zakamarki. Zaczynając od tych bocznych kortów, kończąc oczywiście na korcie centralnym, na tym głównym korcie. Ale jest takie jedno ale. Bilety na tę imprezę są bardzo drogie. Bardzo drogie, trzeba wpisywać się na jakieś kolejki, są losowania. Żeby dostać bilet na jeden z głównych meczy, trzeba mieć naprawdę bardzo dużo szczęścia. Można wybrać się na polanę taką słynną przy Wimbledonie. Boże, to jest, kurczę, to jest górka, zapomniałem, jak ona się nazywa. Jest bardzo słynna, tam jest taki duży telebim, tam można sobie oglądać też mecze, ale wchodząc na tamtą polanę, na tamtą górkę, no też nie można zobaczyć wielu, wielu różnych i fajnych zakamarków tego Wimbledonu. Ja w tym roku aplikowałem o przepustkę dla prasy, dla mediów. I słuchajcie, napisali mi, że jak najbardziej taką przepustkę mogę dostać nawet na swojego vloga, ale jest jedno ale. Żeby dostać taką przepustkę, to trzeba o nią zaaplikować już w styczniu. Ja niestety spóźniłem się o jakieś 5 miesięcy, ale pani w e-mailu odpisała mi, że jeżeli w następnym roku zrobię to odpowiednio wcześnie, to taką przepustkę dostanę i wtedy taki odcinek nagram. Myślę, że w tym roku przyjadę jeszcze się do Wimbledonu jako dzielnicy, żeby wam ją pokazać, a do samego turnieju Wimbledon musicie poczekać, no myślę, do następnego roku. Wtedy postaram się nakręcić zarąbisty odcinek na tym turnieju. Cóż, ostatnie pytanie. Ja wam bardzo dziękuję za uwagę. Zapraszam do subskrypcji, zapraszam do innych odcinków, jeżeli nie widzieliście. Zapraszam także do łapkowania tego filmu. I co? Widzimy się gdzieś następnym razem. A ja biorę mój plecak i spierdzielam do pracy, bo akurat kończy mi się przerwa. Więc do zobaczenia następnym razem. Cześć!